Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie puszkę kolekcjonera z kolekcji naklejkowej z FIFA 365 2021. W środku mamy 50 naklejek. Koszt takiej puszki to 30 zł. Tutaj chciałem podziękować ponownie polskiemu Panini za możliwość prezentacji tego produktu u mnie na kanale. No i otworzymy sobie, zobaczymy, jak to wygląda. Puszeczka naprawdę fajna. Złota. Tutaj mamy zawiasy. No i popatrzcie. Saszetki są. No i puszkę można wykorzystać na powtórki różne. Mamy tutaj wkładkę. Ile mamy tutaj tych saszetek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. 10 saszetek. Zobaczymy, co fajnego tym razem wpadnie. Nie wiem, czy ostatnio widzieliście odcinek, gdzie otwierałem starter packa. Album prezentowałem i 5 luźnych saszetek. Trafiłem Messiego i kilka innych fajnych naklejek. No a teraz mamy jako pierwszych zawodników Ajaxu Klaas-Jan Huntelaar i Antony. To jest zwykła taka naklejka. Mamy naklejki line-upy z całym zespołem. Tutaj mamy Boca, Andrada, Buffarini, Lopez, Izquierdos, Fabra, Salvio, Campuzano, Fernandez, Obando, Tevez i Soldano. Ponownie mamy zawodników Boca, Lisandro Lopez i Marcelo Weigand. Do tego z Club America Luis Reyes i Ruben Gonzalez. I Juventus Cristiano Ronaldo, Douglas Costa. Czyli Krystyna wpadła. Popatrzcie, jaki fryzma dziwny. Ok, pierwsza saszetka za nami. Lecimy z kolejną. W komentarzu możecie napisać, jak Wam się podoba obecna seria, edycja naklejek. No i patrzymy, kto następny. Schalke, Alessandro Schöpf i Levent Markan. Niektórych zawodników to pierwszy raz widzę i słyszę. No i piękne logo. Naprawdę loga są bardzo ładne. Mamy Inter. Do tego z Juventusu Federico Bernardeschi i Paulo Dybala.
Kolejni napastnicy Juventusu. No i dwie naklejki line-up z Marsylii. Mandanda, Sarr, Kamara, Gonzalez, Amavi, Rongier, Strootman, Sanson, Thauvin, Benedetto i Payet. No i kolejna naklejka line-up Ajax. Onana, Dest, Schuurs, Blind, Tagliafico, Gravenberch, Martinez, Van de Beek, Neres, Promes i Tadic. No i mamy teraz proporczyk, emblemat Verets, czyli Liverpool. Do tego naklejka złota Raheema Sterlinga z Manchesteru City. Amine Harit z Schalke, Rodrigo City i dwóch zawodników Realu, Daniel Carvajal i Ferland Mendy. Pod filmem będziecie mieć ponownie link do tutorialu Zbieraj i Graj. Możecie sobie wejść, zobaczyć. Paris Saint-Germain, Marquinhos i Kimpembe. Tutaj mamy cieszynkę zawodników Ajaxu w Lancers. No i nasz rodak Łukasz Piszczek oraz kolega z obrony Zagadou, Dan Axel Zagadou. No i tutaj mamy powtórkę line-upa z Marsylii i logo Paris Saint-Germain. Piąta saszetka. Mamy maskotkę Atletico Madryt. No i tutaj emblemat, proporczyk również Atletico, Colchoneros. Do tego Schalke, Die Knappen. Z Ajaxu bramkarz Onana i obrońca Tagliafico. I Alisson, bramkarz Liverpoolu. Teraz mamy line-up Manchesteru United. De Gea, Wan-Bissaka, Lindelöf, Maguire, Shaw. Pomocy Matic, Pogba, Fernandes i z przodu Greenwood, Martial i Rashford. Następnie Lautaro Martinez z Interu, Bonucci, Juventus. Tutaj mamy proporczyk Borussii Dortmund i również cieszynka zawodników tego klubu.
Następnie zawodnicy Liverpoolu Joel Matip i Andrew Robertson. Z Juventusu dwóch bramkarzy, Rodak Szczęsny i Buffon. Corinthians Ederson, Gabriel, Mane z Liverpoolu i ponownie Liverpool, bramkarze Alisson i Adrian. Ajax, Lisandro Martinez, Bianconeri, czyli zawodnicy Juventusu tutaj z pucharem. Neymar, Paris Saint-Germain. Dwie drużyny, Flamengo drugie miejsce i Monterrey trzecie na mistrzostwach w Katarze. Ivan Marcone z Boca. No i zostały nam dwie ostatnie saszetki. Czy trafimy jeszcze jakąś gwiazdę tutaj, tak jak wcześniej Neymara. Gabriel, zawodnik Corinthians. Z Boca Fabra i Buffarini. Richard Sanchez, Klub America. Z Paris Saint-Germain mamy dwóch bramkarzy, jest nasz rodak Marcin Bułka i obok Keylor Navas. No i jeszcze raz Boca, Carlos Zambrano i Emmanuel Mas. Real, Toni Kroos i Federico Valverde. Tutaj mamy proporczyk Marsylii. Następnie Klub America, Ibargüen i Cordoba. Z Liverpoolu Alexander Arnold i Tsimikas. No i ostatnia naklejka dzisiejszego unboxingu, Giorgio Chiellini i Bonucci, obrońcy Juventusu. A więc moi drodzy, w takiej puszce kolekcjonera mamy 10 saszetek. No i jak widzieliście, duży asortyment, że tak powiem, tych naklejek od proporczyków po normalne naklejki, świeciaki różne, loga, cieszynki. Naprawdę fajna jest ta kolekcja naklejkowa. Ok, to wszystko moi kochani dzisiaj na odcinku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.